Witajcie w nowym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na wspólne mierzenie swetrów z H&M. W sumie jest 5 sztuk, więc nie za dużo, nie za mało. Rozstrzał cenowy jest ogromny, bo najtańszy kosztował 80 zł, najdroższy 600, więc dosyć dużo. Trzy z nich są z tego działu jakość premium, więc mają też bardzo dobre składy, ale co za tym idzie, są trochę droższe. Postaram się przy każdym z nich o tym składzie gdzieś tam wspomnieć, dlatego że dla mnie to jest dosyć istotne. Zdarza mi się czasami gdzieś przymknąć oko, jak ten skład jest trochę gorszy, w momencie, kiedy sweter bardzo mi się podoba, ale raczej staram się wybierać, bo z doświadczenia mojego wiem, że po prostu te swetry lepiej mi się sprawdzają, które faktycznie są i z wełny, z kaszmiru, są cieplejsze i też trochę w moim przypadku zawsze okazywały się trwalsze. I sweter numer 1, który mam aktualnie na sobie, ma przepiękny niebieski kolor. Ostatnio mam jakąś taką ciągnie mnie do tych niebieskich, dobrze się też w niebieskim czuję. Natomiast ma pewne mankamenty, czy dla mnie mankamenty. Jest nim na pewno cena, bo kosztuje 600 zł. Ja jak robiłam to zamówienie, to był 20% rabat na wszystko, więc zapłaciłam za te rzeczy trochę mniej. Ale krótki dosyć taki jest ten krój, bo jak widzicie, mam teraz koszulę pod spodem i podoba mi się, że on tu wystaje. Natomiast on nie zasłania mi tutaj, on sięga przed pośladki, więc jak podniosę ręce do góry, to tutaj będę miała całe nery i lędźwia na wierzchu. I chociaż ma przepiękny kolor i jest bardzo mięciutki, tak jak mówiłam, to ja nie za dobrze czuję się w takich właśnie dekoltach albo bez tego dekoltu. Jak już, to wybieram albo golfy, tutaj dzisiaj też jeden golf będzie, albo swetry, które mają taki dekolt w literkę V. Tu jak mam wyciągnięty ten kołnierzyk, to w miarę mi się nawet jeszcze podoba z tą koszulą pod spodem, ale jakoś tak myślę, że nie sięgałabym po niego aż tak często, bo tak jak mówię, nie do końca czuję się tutaj dobrze w takim zabudowanym bardzo kroju. Także sweter jest fajny, ale tak jak mówię, no dla mnie może, dlatego że nie jest tani, to chciałabym, żeby był taki, wiecie, idealny, taki w punkt. Drugi niebieski sweter, ale tutaj odcień jest zupełnie inny niż w przypadku tego pierwszego. Ten jest taki bardziej wpadający jakby w szarość, taki szaro-niebieski. I ten był pierwszy, był najdroższy, ten jest najtańszy, dlatego że ten sweter kosztuje 80 zł. On występuje w sumie w czterech kolorach. Jest ten, który mam teraz na sobie, jest jasno-żółty, jest beżowy i jest kremowy. Ja mam w tej chwili rozmiar L, dlatego że widziałam go stacjonarnie i ta S-ka wydawała mi się strasznie malutka. To jest ponownie sweter raczej o takim kroju trochę krótszym, no nie jest jakiś wielki. Natomiast specjalnie zamówiłam L-kę, żeby właśnie on był bardziej obszerny, nie taki bardzo kusy i skąpy, że tak powiem. Ma dosyć szerokie rękawy, może być trochę problematyczny, jeśli chodzi o ubranie jeszcze na jakiegoś płaszcza, który te rękawy ma takie standardowe. Boję się, że mogłoby się to po prostu nie zmieścić. Natomiast to jest jego jakby urok i ta S-ka też miała takie bardziej obszerne, szerokie rękawy. Zapinany jest tutaj na guziki, można go też spokojnie, wiadomo, nosić jako taki po prostu kardigan na górę.
On jest najtańszy, ale uważam, że i tak nie ma najgorszego składu, że mogło być gorzej, dlatego że mamy tutaj 60% bawełny i 40% akrylu. Sweter jest dosyć taki konkretny, on nie jest, ten na przykład był dużo lżejszy. Zupełnie dwa inne swetry, nie tylko jeśli chodzi o jakby aspekt wizualny, ale też ten materiał. Myślę, że ten nie jest najgorszy, będzie tu dzisiaj jeden, który mniej mi się podoba, a był droższy. Także, no nie wiem, zobaczę później na przebitkach, jak on wygląda, ale nie jest taki tragiczny. Myślę, że za tą kwotę to naprawdę nie jest źle. Może kremowy bardziej by mi się podobał niż ten taki niebiesko-szary. Następnie mamy sweter, który już skład ma dużo lepszy. Mamy tutaj 90% wełny i 10% kaszmiru. Ten sweter kosztuje 500 zł. Ma taki beżowo-szary trochę kolor, bo to nie jest taki bardzo ciepły beż, ale wygląda ten kolor na żywo ładnie. Sweter jest w takie warkocze, w taki jakiś splot. Ma tutaj fałkę, czyli to już widzicie, mówiłam, że lubię mieć ten dekolt w literkę V, natomiast tutaj ten dekolt jest strasznie głęboki. I jak mam koszulę pod spodem, to jest ok, ale mierzyłam go po prostu bezpośrednio na gołą skórę. No widać tutaj stanowczo za dużo, więc to jest raczej sweter do noszenia na coś. Bardzo ładnie wykonany, jest miękki, miły w dotyku, nie gryzie, nie drapie, nie jest jakiś taki niekomfortowy, chociaż ja nie jestem może jakaś super wrażliwa w tym aspekcie, ale jest ładnie wykonany, tak jak mówię, fajna jest ta struktura właśnie tych splotów, dobry skład, no cena wysoka, ale myślę, że można poczekać właśnie, aż się znowu jakaś akcja taka pojawi rabatowa. Mam w tej chwili na sobie rozmiar S. Jest dosyć taki obszerny, jest też dłuższy, więc tutaj zasłania mi. Myślę, że jeśli jesteście mniej więcej mojej postury, to jeśli chciałabym go zostawić, to bym go wymieniła, po prostu spróbowałabym XS. Tak mi się wydaje, że rozmiar mniejszy może, bo XS też z tego co pamiętam było. Jest ładny, jest ok, ale to nie jest, wiecie, miłość od pierwszego wejrzenia, także wraca do sklepu. Następnie mamy największe rozczarowanie w sumie tego zamówienia, dlatego że ten sweter na modelce mi się bardzo podobał i spodobał mi się na tyle, żeby go zamówić pomimo właśnie jego no nie najlepszego składu. Ja wiem, że część z Was na to nie zwraca uwagi. Ja staram się. Ten sweter po prostu czuć, że myślę, że jego żywot nie będzie zbyt długi, jeśli mam być szczera, że on się po prostu po jednym sezonie, jeśli w ogóle przeżyje jeden sezon, niestety znosi, zniszczy, że jakoś tak ta jakość nie jest najlepsza. On jest w większości sztuczny, nie wiem, teraz nawet nie będę sprawdzać, bo patrzyłam wcześniej, nie wiem jaka dokładnie jest proporcja, ale w sumie jest tylko 4% wełny. Jest cienki, jest miły w dotyku, nie ukrywam, że jest milutki, ale jest taki śmiesznie, dziwnie tak jakby sprężynuje, taki jest Te też się trochę rozciągają, ale ten jest taki trochę jakby miał bardzo dużo elastanu w sobie. Nie do końca mi się to podoba. No i też nie podoba mi się to, jak on na mnie wygląda, czy jak ja w nim po prostu wyglądam. Ma ładny kolor, to trzeba przyznać, to jest taki melanżowy szary, on jeszcze jest chyba w wersji beżowej. Mamy tutaj kieszenie, zapinane jest na guziki, rozporki takie po obu stronach. Ale tak jak mówię, no ja go na pewno odsyłam, on kosztuje 100 zł i myślę, że warto było, znaczy wolałabym dopłacić, nie wiem, drugie tyle, ale znaleźć coś po prostu trochę lepszej jakości. Mam na sobie M-kę, nie wiem, czy nie było po prostu mniejszego rozmiaru, w sensie nie, wiem, że nie było. To miałam na myśli mówiąc, że sweter tak sprężynuje, no po prostu jak był sprężynką, się tak śmiesznie naciąga. I teraz jak go ściągałam, to już widzę, że tutaj w niektórych miejscach z tyłu zaczyna się kulkować, więc myślę, że no nie jest to jakaś super, hiper jakość. Na koniec wielki ciemnoszary golf. To jest sweter, który ja już kiedyś zamówiłam, dlatego że on najpierw pokazał się w kolorze takim beżowym. Zamówiłam wtedy S i ona była ogromna. Ten sweter tutaj, który mam na sobie, to jest XS. I on też jest spory, bo widzicie, że rękawy są dosyć długie, szerokie, no jest też dłuższy, bo zasłania mi tutaj pośladki, ale w tym jakby tkwi jego urok. Natomiast ta S-ka miała strasznie jakieś takie tutaj szerokie rękawy i niezbyt dobrze tutaj wyglądał w ramionach. Nie szerokie rękawy, tylko tu był jakiś taki niezbyt, po prostu rozmiar był nieodpowiedni. I ja go wtedy odesłałam. Poza tym tamten kolor był taki właśnie, to był taki szaro-beżowy. Nie do końca mi się jakoś super podobał, ale później zobaczyłam, że właśnie pojawiły się dwa kolejne kolory i stwierdziłam, że spróbuję z S-ką, bo uważam, że sam w sobie jest naprawdę fajny. Ja lubię golfy, które trzymają swoją formę. To nie jest taki golf, który Wam tutaj, wiecie, opada, taka kaskada, tylko raczej trzyma się sztywno, sztywno się trzyma tutaj, więc ta forma jakby jest zachowana i to właśnie lubię w tego typu swetrach. Do tego ma fajny skład, bo to jest to sama historia, co w przypadku tego, czyli 90% wełny, 10% kaszmiru. On pierwotnie kosztuje, czy tam pełna jego cena to jest chyba 400 zł, ale tak jak mówiłam, był rabat, więc za niego zapłaciłam trochę mniej i myślę, że właśnie sobie go zostawię. Jeśli chodzi o dzisiejszy film, to by było na tyle. Podsumowując, ten sweter na 90% ze mną zostanie, bo nawet podoba mi się do tego zestawu właśnie spodni i czarnych spodni i tych sportowych butów. Pozostałe cztery wrócą do sklepu. Gdybym miała jeszcze któryś zostawić, to nie wiem, może ten pierwszy kaszmirowy, bo on jest mega miły, chociaż jest drogi, ale właśnie nie jest idealny, więc myślę, że po prostu poszukam czegoś, co bardziej będzie mi odpowiadało, ale obiektywnie uważam, że te trzy, te dwa niebieskie i ten beżowy, to są naprawdę fajne swetry. No, tego Wam nie polecam, raczej bym go odradzała, bo ta jakość tutaj jest trochę średnia i tak jak mówię, no on już jest w niektórych miejscach skulkowany, więc myślę, że nie pożyje zbyt długo. Bardzo Wam dziękuję za ten film, mam nadzieję, że Wam się podobał i że widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!